Dzisiejszy film to pierwszy materiał z cyklu recenzji, który chcę poświęcić nowym figurkom, czyli z pierwszego rozdziału nowej trylogii Transformers, która ma być następcą Prime Wars. Pierwszy model, który wybrałem do zrecenzowania, myślę, że idealnie odzwierciedla to, czym tak naprawdę jest ta linia. I jest to Deluxe Sideswipe, czyli cybertrońska forma tego bohatera. Siege to nowa interpretacja klasycznych modeli z pierwszej generacji w ich cybertrońskich formach. Dzięki temu modele wyglądają znacznie bardziej futurystycznie i mniej jak prawdziwe pojazdy, co uważam za fajną ciekawostkę i zupełnie inne podejście do tematu niż zwykle. Jeżeli chodzi o samych bohaterów, spodziewam się, że ich charaktery będą dość zbliżone do tego, co znaliśmy z pierwszej generacji, no bo jednak jest to wariacja na temat właśnie tej serii. Niewiele jeszcze wiadomo o tym, jak będą wyglądały pod względem charakteru postacie w nowej linii Transformers, ale spodziewam się, że będą to faktyczne odpowiedniki tego, co znamy z pierwszej generacji. Tak więc, jeżeli podoba Wam się Sideswipe z G1, tego pewnie też polubicie. Model, który możecie tu dzisiaj zobaczyć, został mi udostępniony dzięki życzliwości polskiego oddziału Hasbro, za co bardzo dziękuję. Tę oraz inne figurki mogliście zobaczyć już przy okazji mojego unboxingu, gdzie właśnie prezentowałem wszystkie modele, które otrzymałem. I jest to swego rodzaju zapowiedź tego, co możecie zobaczyć w najbliższym czasie na kanale. Zanim opowiem Wam o samym Sideswipe'ie, chciałbym pokazać Wam pudełko, bo jest tu kilka fajnych rzeczy, których wcześniej nie widziałem w linii Transformers i myślę, że warto je zaprezentować. Kartony Siege, jak widzicie, są bardzo, bardzo ładnie wykonane. Mamy tutaj dużo takich mocniej stylizowanych grafik. Troszkę tutaj jakby to było psiknięte sprayem. Standardowo od pewnego czasu na prawym boku logo Transformers, nazwa Hasbro Takara Tomy, więc ponownie jest to linia robiona w kooperacji, podobnie jak nowe masterpiece'y filmowe. Tutaj mamy grafikę pokazującą ucieczkę z Cybertronu na Arce i również Sideswipe'a, który będzie bohaterem dzisiejszej recenzji. Oczywiście logo Authentic Transformers. No a z tyłu mamy już wszystkie zdjęcia produktów, no i różne możliwości, w jaki sposób możemy połączyć tę figurkę z innymi produktami, które wyszły w ramach tej linii. Z góry standardowe logo Transformers, kilka ładnych grafik, War for Cybertron, tak więc nic niespodziewanego. Brakuje w środku może takiej ładnej wytłoczki jak w przypadku Studio Series, ale wciąż te kartoniki można wyciągnąć, możecie na nich postawić modele. Pokazywałem to dokładnie przy unboxingu, więc tu już nie będę tego robił. To, czego nie pokazałem przy unboxingu i co jest, myślę, jedną z najfajniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o nowe opakowania, to farba UV, którą pokryto ten bok pudełek. Na pewno pokryte są w ten sposób Voyagery i Deluxy. Nie wiem, czy tak samo jest z liderami, więc przekonam się o tym pewnie, kiedy jakiś lider mi się trafi, ale w jaki sposób to działa, to chyba najlepiej by zobaczycie, kiedy wezmę latarkę ultrafioletową, no i potraktuję ten kartonik właśnie źródłem takiego światła UV. I jak widzicie, pojawia się logotyp na karcie Sideswipe'a, pojawia się WFC S7 czyli oznaczenie modelu. Pojawia się szereg cybertrońskich hieroglifów i to wszystko możecie zauważyć właśnie kiedy patrzycie na grafikę pod światłem ultrafioletowym. Bardzo fajny akcent, bardzo mi się spodobał ten pomysł. Znowu, bardzo nietypowa rzecz. Nie przypominam sobie, żebym widział coś takiego na wcześniejszych pudełkach. Jeżeli się przyjrzycie, nawet takie też możecie zobaczyć jakby iskry. Ciężko powiedzieć, co to jest, ale również są widoczne bardziej w świetle ultrafioletowym. Mamy tu przy okazji nowe logo, troszkę inaczej wyglądające niż klasyczne. I zobaczycie je właściwie na wszystkich modelach Siege, jak również zauważycie je właśnie w tych wytłoczkach z tyłu. Tak więc jest to ten sam dokładnie znak. Jeszcze nie wiem, co oznacza. Całkiem możliwe, że właśnie tego się dowiemy przy okazji może jakiejś kolejnej serii, tak jak mieliśmy serię Combiner Wars, chociaż no, kiedy to kręcę, Machinima niestety została rozwiązana, przynajmniej jeżeli chodzi o ich YouTube'a, ale możliwe, że w jakiejś innej formie taka seria się pojawi. Może jakiegoś komiksu, może jakiegoś innego serialu, ciężko powiedzieć. No dobrze, o pudełku myślę, że nie ma sensu już za wiele mówić, bo mieliście okazję zobaczyć je już wcześniej, więc teraz przejdę może do samej figurki. Tryb alternatywny Sideswipe'a jest wyraźnie inspirowany Lamborghini Countach z lat 80., czyli jego oryginalnym trybem alternatywnym jeszcze z czasów pierwszej generacji. I dlatego możecie zauważyć, że nawet ten kształt pojazdu no tak mocno to Lamborghini przypomina. Faktycznie czerpie dużo z tego oryginału. Mamy sporo farby na tym modelu. Felgi są malowane na srebrno. Bardzo ładne światła. Podoba mi się, że mamy takie cieniutkie, srebrne paski właśnie tam, gdzie byłyby światła, co jest bardzo ciekawe w mojej opinii. Mamy wloty powietrza pomalowane na taki szary grafit. Tutaj troszkę na boku też jakiś tam przetłoczeń pomalowany w ten sam sposób. I teraz to, co jest chyba najciekawsze w tym modelu. Cała czerwień, którą widzicie na tej figurce, wszystkie czerwone elementy są pomalowane. Na początku nie miałem wątpliwości, nie byłem pewien, czy to jest farba, czy to jest po prostu potraktowany czymś plastik, ale przyjrzałem się temu dokładniej i teraz mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że jest to malowanie w takim jakby półmacie i wygląda super. Nie przypominam sobie tak mocno pomalowanej figurki od Hasbro już od naprawdę dawna. Oczywiście zdarzają się figurki takie jak na przykład Studio Series Jazz, który ma pomalowany tryb alternatywny, ale tutaj pomalowana jest większość figurki. Więc tu już tak jakbyśmy się ocierali niemal o masterpiece'y pod tym względem. Kiedy przyjrzycie się szybie, to dostrzeżecie, że również ona jest pod spodem pomalowana, jest pokryta srebrną farbą i dzięki temu wszystkie elementy, które są powyżej, czy jakby takie żłobienia, właśnie rzeźbienia, są również widoczne. Daje to taki bardzo futurystyczny wygląd kabinie pojazdu. No i w mojej opinii wygląda super. To, co mi się też spodobało, zwykle Transformery pod spodem nie wyglądają zbyt dobrze. Najczęściej mamy masę widocznych elementów. Tutaj wszystko jest tak ładnie skompresowane, że właściwie daje się nawet ukryć ten rodowód Transformera. Pamiętajmy, że to jest Deluxe.
Jeżeli chodzi o samą rzeźbę tego modelu, tutaj znowu super. Nie dość, że właśnie mamy pełno tych przetłoczeń, pełno wykończeń, które wyglądają bardzo fajnie. Mamy nawet światła, które nawiązują właśnie do Lamborghini takim swoim stylem. Brakuje może tutaj jakiejś osłony, ale znowu to już byłoby trochę czepialstwo z mojej strony, żeby tego wymagać. Ogólnie tryb pojazdu jest po prostu piękny. Mamy jakieś drobne skazy farby, jak widzicie tutaj ma jakiś mały odprysk, tutaj niewielki. Ciężko mi powiedzieć, czy akurat te odpryski powstały podczas recenzowania, czy były na modelu od nowości. No niemniej myślę, że w tej cenie, w tej klasie rozmiarowej jest naprawdę niewielka cena za to, co otrzymujemy. Do Sideswipe'a dostajemy w zestawie jego standardową rakietkę i tę rakietkę możemy oczywiście wpiąć. Możemy ją zamontować na dachu samochodu, żeby wyglądała paskudnie. Możemy ją zamontować na boku samochodu, żeby wciąż nie wyglądała zbyt dobrze. Możemy ją nawet rozłożyć na dwie części i drugą wpiąć w drugi bok samochodu. Więc jeżeli chcecie dozbroić swoje Lambo, nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań. Ja nie jestem fanem takich rzeczy, uważam, że ładne samochody powinny pozostać w miarę nienaruszonej formie i to mi się właśnie podoba w tym modelu, że tak to wygląda. Może porównajmy sobie Sideswipe'a z innymi figurkami. Na początek inne modele z Siege, więc weźmy może Hounda, czyli innego Deluxa. Jak widzicie, rozmiarowo modele dosyć podobne. Hound jest troszkę krótszy, ale trochę wyższy. Ogólnie dosyć podobna ilość plastiku w nim się znajduje. Voyagery z linii będzie reprezentował Optimus, który jest najlepszym Optimusem w skali Voyager klasycznym wydałem do tej pory w mojej opinii. I widzicie, mamy wyraźną różnicę rozmiaru między tą dwójką. Dobrze byłoby porównać figurkę jeszcze z czymś z klasyki, więc jedna z moich ulubionych figurek z tej serii, chociaż trochę się już zdążyła zestarzeć, Hot Rod. No i widzicie, Hot Rod w trybie pojazdu jest odczuwalnie większy. Jest to rzeczywiście dużo większa figurka. Jeżeli zestawimy je zderzak w zderzak, no to widzicie, że dobre 2 cm różnicy między nimi jest. Niemniej uważam, że Sideswipe wygląda dużo ładniej. Jest znacznie ładniejszą figurką od Hot Roda i tutaj na pewno dostaje punkty. Może jeszcze najmniejsze modele z linii, czyli Battlemastery i Micromastery. I macie porównanie, jak skaluje się właściwie ze wszystkim, co możecie dostać w tej linii, poza liderami. Z liderami jeszcze nie miałem do czynienia, ale wszystkie inne modele już możecie zobaczyć. Na koniec mam dla Was Masterpiece Sideswipe'a, żebyście mogli porównać sobie, jak ten model zmienił się w stosunku do do tej pory najlepszej wersji, jaką możecie dostać oficjalnie. No i jak widzicie, Jest faktycznie różnica w rozmiarze, ale oba te modele są pomalowane. O ile Masterpiece jest bardziej w takim błyszczącym lakierze, o tyle Siege jest w takim właśnie półmacie. Transformacja Sideswipe'a jest bardzo prosta. Poradzicie sobie z nią bez żadnej instrukcji i jest tak przyjemna i intuicyjna, że zmienienie modelu między poszczególnymi trybami zajmuje dosłownie chwilę. Kiedy skończymy pracować nad konwersją, naszym oczom ukaże się bardzo ładny model. No i tu muszę przyznać, że Hasbro znowu odwaliło kawał dobrej roboty. Nawet ciężko mi powiedzieć teraz, czy bardzo mi się ta figurka podoba jako robot, czy jako samochód. Jak widzicie, Sideswipe jest relatywnie niewielkim modelem, ale za to wygląda świetnie. Te kolory, które mogliście widzieć wcześniej, czyli czerwień, wciąż pozostaje w pełnym lakierze, więc naramienniki, które tutaj widzicie i które tylko częściowo są widoczne w trybie pojazdu, również są pomalowane. Oprócz tego pojawiło nam się trochę bieli i nie jest to taka czysta biel, tylko taki bardziej kremowawy kolor, więc myślę, że wygląda dzięki temu mniej tak sterylnie niż gdyby był to faktycznie taki biały, biały plastik. No i dosyć kontrowersyjny aspekt stylistyczny, czyli przetarcia. Na czarnych elementach, które widzicie na kroczu, jak i również właśnie tutaj na piszczelach, możecie zauważyć, że jest umieszczony srebrny dry brush. Ludzie bardzo krytycznie podchodzą do tego elementu i wiele osób nie jest zadowolonych z tego, że taki zabieg stylistyczny ma miejsce. Zresztą jeżeli spojrzycie sobie na stopy, to również możecie zobaczyć, mimo że są srebrne, to również pomalowane są właśnie takim jakby dry brushem. Wiele osób nie było zadowolonych z tego, ale myślę, że nie jest to coś, co szpeci figurkę wbrew temu, co niektóre osoby mówią. Ja uważam, że wygląda to całkiem nieźle, zwłaszcza na Sideswipe'ie, na innych figurkach może już troszkę mniej, ale jeżeli by jakoś bardzo wam to przeszkadzało, okazuje się, że wystarczy odrobina alkoholu i wacików i bez żadnego problemu w ciągu godzinki możecie wszystko usunąć z tej figurki i zostawić sobie spokojny, czysty plastik bez żadnych takich właśnie przetarć. Tak więc jeżeli to jest coś, co by was zniechęcało od zakupu, nie ma żadnego problemu, żeby pozbyć się tej dodatkowej farby. W mojej opinii wygląda to na tyle w porządku, że chyba raczej nie będę się o to kusił. Właściwie jedyną rzeczą, która szpeci ten model, jest tutaj dosyć szeroki plecak. I co ciekawe, nie jest on głęboki, bo jest właściwie płaski, co jest bardzo rzadko spotykane w Transformerach, gdzie często lubimy wrzucać te właściwie całe tryby alternatywne na plecy. Tutaj plecak jest całkowicie płaski, ale jest dosyć szeroki. Szkoda, że nie udało się znaleźć jakiegoś sposobu, żeby chociaż troszkę zmniejszyć te elementy, bo myślę, że wyglądałby wtedy jeszcze dużo lepiej, ale mimo wszystko nie mam z tym większego problemu. Jak już mówiłem, model dostał trochę więcej farby, więc oprócz tych czarnych elementów z drybrushem, srebrnych stóp, których nie widzieliście, mamy srebrny brzuch. Mamy sporo ładnej farby również na twarzy. Zresztą twarz to ponownie, jak w ostatnich modelach Hasbro, klasa sama dla siebie. Bardzo ładnie wyrzeźbiona, srebrna i z głęboko osadzonymi niebieskimi oczami i przez to wygląda bardzo groźnie ten model. Podoba mi się, w jaki sposób to zrobili. Również dosyć sprytnie poradzili sobie z białymi akcentami na ramionach, które są z tego samego mlecznego plastiku, co cała reszta białych elementów.
To, czego trochę żałuję przy tej linii, kiedy wrócimy do czasów klasyki, zwłaszcza tej późniejszej i Prime w szczególności, to mieliśmy taki fajny okres, gdy dostawaliśmy dłonie, które były ładnie rzeźbione, często w takiej półotwartej pozie, coś w tym stylu na przykład. I dzięki temu, nawet jeżeli mieliśmy model, który nie trzymał broni, to te dłonie ładnie wyglądały. Tu niestety wciąż wracamy do tych czasów kostki z dziurą, w którą po prostu wpinamy poszczególne porty z uzbrojeniem, ale wciąż wygląda to lepiej niż wyglądało jeszcze niedawno, więc myślę, że i tak jest to krok w dobrą stronę. Mam nadzieję, że doczekamy się dłoni, które będą już takie bardziej półotwarte właśnie jak w Prime, bo myślę, że wygląda to jednak znacznie atrakcyjniej. I to właściwie jest jedyna rzecz, która tak mi się rzuca w oczy przy tym, jak ładnie ten model jest zrobiony. Jeżeli chodzi o sam wygląd tej figurki i samo wrażenie, jakie sprawia, kiedy na nią patrzę, no to jestem bardzo zadowolony. Uważam, że to jest najładniejsza interpretacja Sideswipe'a w tej skali i w tej klasie, jaką kiedykolwiek dostaliśmy od Hasbro. Zdecydowanie według mnie rzuca na kolana klasykę, która była w porządku, ale jakoś nigdy mnie za mocno nie urzekała. Ten model pięknie wciela to, co zawsze lubiłem w moich Transformerach. Figurka jest dosyć ciężka. Jest zrobiona z bardzo solidnego plastiku, więc jeżeli szukacie takich cięższych, lepiej wykonanych modeli, to na pewno ten Was zainteresuje. Oczywiście mamy rakietę, którą widzieliście już w trybie pojazdu. Rakieta składa się z dwóch segmentów, to co również Wam pokazywałem, więc możemy spokojnie rozłożyć. Każdy z nich ma własny peg, więc możemy spokojnie wpinać się w ręce. I na ramionach mamy dwa sloty, w które wpina się ten wąski zaczep, więc możemy spokojnie brać, który z nich wolimy, który z nich nam bardziej pasuje. No i oczywiście w każdej chwili możemy włożyć również tą rakietę w ręce Sideswipe'a. W kwestii pozowalności również ciężko mi cokolwiek zarzucić. To, co mi się bardzo podoba, wychył w stopie. Rzadko się spotykamy od pewnego czasu w Deluxach, żeby taki wychył się pojawiał, więc cieszę się, że mamy ich powrót. Minus taki, że stopa nie idzie w ogóle w dół, ponieważ jest tutaj zablokowana. Myślę, że gdybyśmy troszkę spiłowali tutaj ten zaczep na dole, to dałoby się ją spokojnie wcisnąć. Boję się to robić na siłę, żeby nie połamać modelu, ale wydaje mi się, że da się to zrobić. Z tyłu, kiedy spojrzycie sobie na kolana, to element, który jest częścią Lamborghini, jest tak naprawdę ruchomy, więc możemy albo je schować głębiej, żeby to kolano odsłonić, żeby ładnie wyglądało, ale również jak widzicie, kiedy wróci, to w niczym nie przeszkadza, więc może być spokojnie również zamknięty. Co ciekawe, tylko w prawej nodze mi się tak zachowuje, w lewej, kiedy go opuściłem, to został na swoim miejscu. Nie wiem, z czego to wynika, czy to jest jakaś niewielka różnica tolerancji, która po prostu mi to przesuwa. Ciężko mi powiedzieć. Niemniej uważam, że to jest żaden problem, bo bez absolutnie żadnego wysiłku możecie przestawić go w taką pozycję, jak wolicie. Oprócz tego mamy w biodrach dwie osie, bardzo głęboko idące.
Mamy obrót, troszkę wydrążeń, ale znowu nic jakiegoś bardziej niepokojącego. Mamy obrót w pasie, co ciekawe jest troszkę niżej niż zwykle, więc nie mamy go jakby na środku łączenia. Co mamy go pomiędzy łączeniem załóżmy tej pieluchy z samym pasem. No i może spokojnie wykręcić 360 stopni, więc pod tym względem również super. Ręce, jedna oś, druga oś. Na upartego możecie również odczepić w tę stronę i mieć taki dodatkowy motylkowy zawias, więc to również możecie zrobić. To akurat wynika z transformacji, ale nic nie przeszkadza, żebyście również skorzystali z takiej opcji, jeżeli będziecie mieli ochotę. Mamy również drugi obrót w bicepsie. Mamy zgięcie około 90 stopni. No i mamy wykorzystywany podczas transformacji staw, który pozwala zginać rękę w nadgarstku. Głowa umieszczona w stawie kulkowym. Bardzo solidny zakres ruchu, więc możemy też jedną ciekawą pozę z tego wykrzesać. Jednym z patentów w Siege, z tym co wyróżnia te linie na tle innych, jest bardzo dużo możliwości tworzenia swego rodzaju super modów. No i Sideswipe również może z tego skorzystać. Na początek trochę mniejsza rzecz, kiedy mamy nasze te rakietki, obydwie z nich możemy rozłożyć i do każdej z nich możemy dołożyć efekt strzału. Czy też wkładając go do środka, tak jak tutaj, czy też nakładając go na czubek cieńszego pistoletu. Więc jeżeli macie którekolwiek Battlemastery, możecie spokojnie z tego skorzystać i to jest jedna z rzeczy, które mi się bardzo podobają w tej linii, że pojawiły nam się takie dodatkowe elementy do strzałów. Oprócz tego możecie oczywiście dozbroić go w mikromastery, więc jeżeli macie któregokolwiek z nich, możecie połączyć je w tryb połączony broni, no i również tutaj włożyć taką dwójeczkę bez żadnego wysiłku. Co jednak najciekawsze, dzięki uprzejmości polskiego działu Hasbro dostałem również do recenzji Koga w skali Deluxe. I jeżeli ktokolwiek z Was zna tę postać, to zapewne wiecie, że pozwala się rozłączyć na mniejsze elementy, które mogą posłużyć jako pancerz dla innej figurki. I na przykładzie Sideswipe'a pokażę wam, jak to działa. Tak więc tu mamy nogi Koga, które wpinają się w te porty w stopach. Jak widzicie, siedzą tu bardzo solidnie. Możemy wziąć również przebudowane nogi Koga, które wpięliśmy tak naprawdę jego ręce, więc w ten sposób otrzymujemy taki swego rodzaju plecak, który może również udawać jetpack, który Sideswipe miał w jednym z odcinków serialu. I taki plecaczek możemy założyć na figurkę. Możemy obniżyć te wyrzutnie I w ten sposób mieć troszkę bardziej dopakowanego Sideswipe'a. I oczywiście możemy również dorzucić tarczę, która jest kolejnym elementem Koga i możemy ją wpiąć na przykład w przedramię. I tym sposobem mieć super, hiper dopakowaną wersję, która będzie jeszcze bardziej siała spustoszenie. Oczywiście możemy również użyć normalnej broni, którą włożymy czy też w rękę, czy też w jeden z niezliczonych portów. Jak widzicie, figurki są mi dosłownie usiane, więc jeżeli byśmy chcieli mocno dozbroić takiego Sideswipe'a, czy też inny model, bez żadnego wysiłku jesteśmy to w stanie zrobić. Tak więc jeżeli lubicie takie super mody mocno dopakowane, również znajdziecie coś dla siebie.
Sideswipe! Decepticony atakują! Musimy szybko wyruszyć pokonać Megatrona i spółkę! Tak jest, Optimusie! Sideswipe, gdzie ty poleciałeś? Chwileczkę! Sideswipe! Nie mamy na to czasu! Już, już, zaraz będę! Sideswipe! Naprawdę się spieszymy! Zaraz, zaraz! Już jestem Prime! Co? No to, idziemy na te Decepticony? Jakie Decepticony? No, a te co zaatakowały? Mówiłeś, że Megatron w ogóle... A, te Decepticony. My już przestaliśmy się z nimi bić jakieś 2 tygodnie temu. Ale za tydzień mamy dogrywkę, to może lepiej nie zdejmuj tego.
Oczywiście model możemy też uzbroić w Battle Mastery. I tutaj ponownie wpinamy tylko je w port w ręce i mamy gotową figurkę uzbrojoną do walki z Decepticonami. Dobrze, rzućmy okiem na kilka porównań i zobaczmy, jak Sideswipe mierzy się z innymi modelami w mojej kolekcji. Na początek może jakieś inne figurki z Siege. Zacznijmy od Hounda. I tu jak widzicie bardzo zbliżony rozmiar. Mimo że Hound był nieco krótszym samochodem, ale za to wyższym, no to widać, że wysokość trybu robota jest właściwie identyczna. Tak więc bardzo zbliżony rozmiar. W przypadku Voyagerów Optimus Prime, no i tu jak widzicie model sięga tak mniej więcej do połowy brzucha, tak więc jest sporo mniejszy, ale znowu uważam, że bardzo ładnie się te figurki ze sobą razem skalują, bardzo dobrze oddają wygląd tego, jak to powinno się prezentować w pierwszej generacji. Jeżeli chodzi o mniejsze figurki, oto Battle Mastery i Micromastery, więc możecie zobaczyć sobie, jak one się skalują. Sięgają mniej więcej do wysokości kolana, tak więc jeżeli interesują Was takie mniejsze modele, jakie one będą rozmiarowo, jeżeli chcielibyście troszkę może sobie ten Wasz display urozmaicić, to myślę, że to są również bardzo fajne opcje. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał czegoś z klasyki. I tutaj Reveal the Shield Jazz. Jak widzicie, Jazz jest odczuwalnie większy. Wydaje mi się, że tak o dobry centymetr dwa. Tak więc jest to sporo, sporo wyższa figurka, ogólnie większa. Ale z drugiej strony nie z każdym klasykiem to się potwierdza, bo jeżeli zastąpimy Jazza, na przykład Hot Rodem, to okazuje się, że są to modele dosyć zbliżonego rozmiaru. Od pewnego czasu mówimy już o tym, że figurki maleją, no i rzeczywiście są troszkę mniejsze, ale kiedy spojrzymy przy takim Hot Rodzie, to uważam, że ten Sideswipe wygląda naprawdę bardzo dobrze. Do tego widać od razu różnicę stylistyki między starymi klasykami, a właśnie serią Siege. I myślę, że to jest świetna okazja, żeby podmienić waszego starego Sideswipe'a na właśnie ten model. Na koniec zostawiłem sobie jedno z zabawniejszych porównań. Masterpiece Sideswipe, to jest akurat wersja plus. No i tu możecie zobaczyć, jak klasyczna, czysta reprezentacja postaci z G1 ma się do jej wyglądu w wersji Siege. I tu od razu możecie też zobaczyć tą różnicę między białym kolorem a tym kremem. To akurat jest malowany kolor, wersja Plus ma lakierowane elementy, ale wciąż lakierowane na biało, na przykład te uda. Tutaj ten kolor jest taki bardziej kremowawy, więc to jest też co możecie mieć na względzie, kiedy będziecie kupować tę figurkę. Jak widzicie, bardzo dobrze wyglądają razem te modele. Wcale nie uważam, żeby jakoś strasznie mocno ten Siege odstawał od tego Masterpiece'a, co jest całkiem zabawne, zważywszy na różnicę cenową między modelami. I uważam, że jak najbardziej jest miejsce dla takiej linii jak War for Cybertron Siege. Zbierzmy tę recenzję w kilku zdaniach i zastanówmy się, ile wart jest War for Cybertron Siege Sideswipe. W mojej opinii to jest naprawdę, naprawdę udana figurka. Podoba mi się to, że została tak ładnie polakierowana. Podoba mi się to, że mamy dużo ładnych akcentów, takich jak te światła, które urzekły mnie od samego początku. Nie narzekam na ten dry brush, część osób na niego marudzi, ale w mojej opinii wcale nie wygląda to źle. Znowu piękna głowa, całkiem sprytnie wymyślone akcesoria. Nie ma ich wiele, tylko rakietnica, ale myślę, że akurat w przypadku tej figurki to wystarczy. Ogólnie wygląd tego modelu w obu trybach prezentuje się świetnie. Transformacja jest bardzo przyjemna i do tego mamy takie smaczki jak pudełko z farbą ultrafioletową, z czym wcześniej się nie spotkałem. I nawet nie dziwię się, jeżeli część osób chciałaby prezentować te modele właśnie w pudełkach przez to, jak fajnie wyglądają. Czy polecam Sideswipe'a? Zdecydowanie. Uważam, że to naprawdę bardzo mocna figurka. Myślę, że jest to jedna z moich ulubionych figurek z pierwszego wave'u Siege, jeżeli nie ulubiona. Zdecydowanie spodobał mi się ten model. Uważam, że jest dla niego miejsce na półkach kolekcjonerów i jeżeli interesuje Was klasyka, to jest to fajna okazja, żeby podmienić oryginalnego Sideswipe'a, który w mojej opinii był taki sobie, szczerze mówiąc, na jego wersję troszkę bardziej stylizowaną przez ten cybertroński tryb, ale jednak wciąż bardzo bliską do oryginału. Podoba mi się w ogóle pomysł na to, żebyśmy dostali tym razem trochę inne figurki, właśnie nastawione na tą cybertrońską część, bo myślę, że dzięki temu bardzo dużo zyskamy i dostaniemy coś troszkę świeższego niż zwykle. Tak więc z mojej strony Kciuki w górę. Zdecydowanie Wam polecam tego Sideswipe'a, kiedy tylko zobaczycie go w sklepach, bierzcie, nie zastanawiajcie się. Cały Siege jest bardzo udane, a myślę, że ta figurka jest idealnym przedstawicielem tego nowego nurtu i idealnym przedstawicielem tej linii. Tak więc zachęcam Was do przekonania się samemu, jak dobry jest Siege Sideswipe. Na pewno nie będziecie zawiedzeni, wiem, że ja nie jestem. Dziękuję jeszcze raz polskiemu oddziałowi Hasbro za udostępnienie mi tego modelu do recenzji. Ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie komentarz, co myślicie o tym modelu, czy podoba Wam się Siege, czy chcielibyście dołączyć do swojej kolekcji, czy zostaniecie przy klasyce, a może Masterpiece. Która linia w Waszej opinii najbardziej się nadaje, żeby na dzień dzisiejszy wypełnić luki w Waszych klasycznych kolekcjach? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a w międzyczasie, jak zawsze, do zobaczenia.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to GladkY's YouTube channel and visit maniacyfigurek.pl. Till all are one. Autobots transform and roll out!